Witamy serdecznie w serwisie informacyjnym bezbarier info kropka p l i Polska Bez Barier. Dzisiaj w programie zmiany w warszawskim węźle kolejowym, dostępność dworca zachodniego dla osób z niepełnosprawnościami, nowe wagony kursujące w pociągach Intercity, warsztaty kulinarne w Legionowie oraz dofinansowanie do podręczników dla niepełnosprawnej młodzieży. Z uwagi na remont dworca zachodniego w Warszawie wprowadzone zostały zmiany w warszawskim węźle kolejowym. Część pociągów kursuje na skróconej trasie do dworca wschodniego, centralnego lub gdańskiego. Część pociągów dalekobieżnych została skierowana na trasę objazdową przez dworzec gdański z pominięciem zachodniego, centralnego i wschodniego. A jak wygląda dostosowanie dworca zachodniego, przynajmniej w czasie przebudowy dla osób niepełnosprawnych? Otóż osobom, zwłaszcza z niepełnosprawnością ruchową, i w-, a w szczególności wózkiercom, odradzamy korzystanie z dworca zachodniego, gdyż występują tutaj utrudnienia architektoniczne, takie jak brak wind na perony, przejścia przez kładki i schody. Do holu kasowego dostaniemy się z poziomu ulicy od strony Alej Jerozolimskich i dworca autobusowego windą, a następnie na wózku możemy dostać się do tunelu prowadzącego do peronów. Do niektórych peronów dostaniemy się windą, ale nie jest tak łatwo, gdyż mamy tutaj utrudnienia. Telefon do obsługi windy umieszczony jest na niej, a zaś winda zasłonięta jest plandeką. Na peronie zaś nie ma podanego telefonu do jej obsługi.
Dlatego korzystającym z dworca zachodniego radzimy zgłosić przejazd przez infolinię lub stronę internetową poszczególnych przewoźników kolejowych. Na perony szósty, siódmy i ósmy, czyli nowo otwarte perony, niestety nie ma windy. Dostaniemy się na nie jedynie po schodach przez kładkę, na którą można również wjechać wózkiem od strony ulicy Tunelowej i pętli autobusu sto trzy. A co z peronem dziewiątym, obsługującym pociągi w kierunku Legionowa, Modlina, Ciechanowa, Mławy czy Działdowa? Otóż z pętli autobusu sto trzy od ulicy Tunelowej możemy podjechać Meleksem lub dostać się tam na wózku po drodze technologicznej ułożonej z płyt. Ale niestety również spotkamy utrudnienia, gdyż musimy pokonać tunel i dwukrotnie schody. Coraz więcej pociągów przystosowanych jest do osób niepełnosprawnych. Oprócz składów zespolonych takich jak Impuls, Flirt, Dart czy Pendolino, również coraz więcej składów złożonych z tradycyjnych wagonów również dostosowanych jest do potrzeb osób niepełnosprawnych. Nowością są wagony combo, wyposażone w najazd, w rampę najazdową, duży, szeroki, czteroosobowy przedział z miejscami dla wózków, panel sterujący umieszczony w zasięgu ręki podróżnego na wózku, jak również dużą, przestronną toaletę, w której można spokojnie poruszać się na wózku. Ponadto wagon wyposażony jest w trzy przedziały sześcioosobowe, dedykowane osobom z, czy też rodzinom z dziećmi, część bezprzedziałową oraz miejsca na rowery. Obecnie trwają w Legionowie i powiecie legionowskim jedenaste dni osób z niepełnosprawnościami miasta Legionowa i powiatu legionowskiego. Jedną z aktywności tego wydarzenia jest, są warsztaty kulinarne przygotowane przez Fundację Promień Słońca oraz Centrum Integracji Społecznej w Legionowie.
W imieniu wszystkich organizatorów Dni Osób z Niepełnosprawnościami dziękujemy bardzo Powiatowemu Centrum Integracji Społecznej w Legionowie za podjęcie wyzwania i organizację tych warsztatów. Te warsztaty są bardzo ważne, ponieważ rozwijają kompetencje kulinarne uczestników, również uczą, jak przygotowywać się do samodzielnego życia oraz zachęcają uczestników do działania właśnie ku zmierzaniu ku samodzielności. Dzisiejsze warsztaty są może trudniejsze, ale już wiemy, że nasi uczestnicy są już po dłuższych praktykach, po ćwiczeniach na warsztatach terapii zajęciowej, także musimy przygotowywać materiał zawsze taki dobry dla poziomu, który reprezentują nasi uczestnicy.
Spotykamy się na warsztatach kulinarnych w ramach Dni Osób z Niepełnosprawnościami Miasta Legionowo i Powiatu Legionowskiego. Dzisiejszy warsztat, na dzisiejszy warsztat zaprosiliśmy uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Jest to kolejny warsztat realizowany w ramach tegorocznych obchodów jedenastych Dni Osób z Niepełnosprawnościami. Warsztat w tym roku nazwaliśmy Na słodko i na słono. W dniu dzisiejszym uczestnicy przygotowywali pyszny, zdrowy koktajl truskawkowy oraz ptysie. W ramach obchodów Dni Osób z Niepełnosprawnościami organizujemy co roku warsztaty kulinarne i bardzo nas cieszy, że z roku na rok coraz więcej instytucji włącza się w organizację tego warsztatu.
W związku z wysokimi cenami podręczników szkolnych Ministerstwo Zdrowia wraz z Ministerstwem Edukacji i PFRON-em przygotowało program dopłat do podręczników i pomocy naukowych dla młodzieży niepełnosprawnej na poziomie licealnym oraz szkół branżowych z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego. Wnioski należy składać do dyrektora poszczególnej szkoły, a szczegółowe informacje można uzyskać w sekretariacie szkół, jak również u nauczycieli wychowawców lub koordynatora projektu. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejny serwis informacyjny.